Uwaga.
Aha!
<laughs> No taka, pierwszy fajerwerk taki na rozluźnienie był po prostu.
<laughs>
Cześć, z tej strony Docentus i...
Agna?
No, witam cię. Zagramy sobie w grę... Jaką?
Can't Drive This.
Can't Drive This, właśnie. Jeżeli się spodoba, moi drodzy,
No to lajkujcie.
będzie duże zainteresowanie, to może jakiś drugi odcinek nagramy, tak?
O, nie ma sprawy.
Jeżeli Agna będzie chciała.
No, oczywiście.
Link do jej kanału oczywiście w opisie macie i jedziemy z tym koksem.
Jasne. <laughs>
No dobra, ja jadę. O. <laughs> Ale pojechałem!
Jak?
Kamal, ktoś mi bombę podłożył. Ktoś mi bombę podłożył. No kurczę, dobra, jeszcze raz. Od nowa.
Dobra.
Musimy się skupić, bo to jest dość proste, nie?
Jeszcze raz to... Tak, dojdziemy do tego.
Okej. Dobra. Dobra, lecimy, lecimy. Jest prosto, nie? No, bardzo proste, lecimy.
Tak, strasznie prosto.
Mamy pierwsze zwolnienie.
Może nie? Jakieś błoto czy...
Puch.
O!
O, walnę jak Hanka w kartony normalnie.
O!
Dobra, lecimy i tu będzie zakręt w lewo. O, chyba.
W prawo było. No to leć.
Dobra, <laughs> Ja nie mogę, dobra, i jeszcze raz.
Jak?
To nie ma takiego prostego napisu start. Jedź debilu i bym jechał, nie? A tu kurde.
Okej, na razie prosto.
Dobra, jedziemy, jedziemy prosto. Zakręt w lewo.
Tak.
Okej.
W prawo potem.
Brawo. Dobra, idzie dobrze, idzie w lewo.
Znowu w lewo. Cholera, nie!
<laughs> Do tyłu. Dobra, jadę, jadę. Jadę. <laughs> Gdzie? Czekaj, czekaj, czekaj.
Cofnąłeś się za bardzo.
Driftuję, driftuję. Spoko, dobra, tam coś dobudowałaś, nie?
Tak. <laughs>
<laughs> No ale gdzie? Gdzie w tą stronę? Dobra, jadę, jadę. O, ale patrzcie, dobra, kartony są, jest woda <laughs> w lewo.
O kurde. Taka driftuj.
Gdzie?
A!
Och,
Tak. Ale było blisko.
ale pikseloza była, no.
Ja miałam mówić lewo, prawo, ale byłam tak zaferowana stawianiem <laughs>
No, no. Poczekaj, 423 żeśmy nabili. Dobra, lecimy jeszcze raz.
A, nie ma sprawy.
Nie no, 1000 trzeba zrobić. I lecimy.
Raz, raz, prosto.
Dobra, jadę, jadę, prosto. Dawaj cały czas prosto.
Tak, tylko będę mogła, bo mnie skoczy.
Ja będę wolno jechał. <laughs> Tylko mi szlamanu nie zrób tam.
Tak. Nie widzę. Poczekaj. Prosto, prosto, nadal prosto.
O, czekaj, jakieś przyspieszenia mam. Co to było?
Prosto.
Prosto, jedziemy prosto.
Prosto.
Uwaga.
Prosto.
Skok.
Fuck, dlaczego to tak? A! A!
O, och, przejechałem.
Prawie. Za mocno to.
727! Co za wynik.
Jej!
No nieźle, nieźle. Dobra.
Za szybko w ostatnim momencie i nie zdążyłam włożyć.
Dawaj jeszcze raz. Musimy do 1000 dobić.
Jest coraz lepiej, coraz lepsza koordynacja.
Nie no, kurczę. Koordynacja, tylko musisz mówić, jak będzie zakręt. To jest najważniejsze, żebym ja wiedział, że się <laughs> szykuje zakręt.
Zakręt.
Okej. <laughs> Nie.
O, nie, nie, zawróć, zawróć, zawróć.
Co za zakręt. No, jest. Ach, ach, no nie udało się. Dobra.
No już chyba.
Uwaga, jedziemy. Jedziemy. Buduj, buduj. To prawie jak Minecraft. Budujesz tylko klocki.
Jest zwężenie.
<laughs> Zakręt?
Zakręt.
Tak jest. Okej.
Zakręt w prawo.
Okej. No nie. Aha, bo to zwalnia chyba.
A bo to jest ten wskazówka. Ja tą wskazówkę się rozbijasz.
Nie. Ja dalej wybuchłem troszkę.
Tak?
No.
Nie, bo mi za bardzo nie widać aż tak bardzo.
Mhm. Dobra.
Dobrze.
Dawaj, jeszcze raz. Nie poddajemy się.
Ja się...
Musimy tu zrobić porządny wynik. Dobra, jadę prosto, ładnie. Mamy zwężenie.
Zwężenie.
Luzik.
Teraz nie widzę co za zwężenie.
Wyskok. Zwężenie. Wyskok znowu. Kula jakaś widzę. Tutaj o.
Kartony.
Okej. O, tu wskazówka, ale nic. Ach, kurde.
A ja już postawiłem zakręt prawie w lewo.
Dobra, ja już jadę. Jedziemy.
Ja tak już.
Pełna koncentracja. Nie ma lipy.
Tak, nie patrzę na samochód, patrzę co robię.
Lecimy, lecimy.
Lecę prosto. Zwężam.
Dobra, jedziemy ładnie.
Ty się rozpędzisz, więc uważaj, zwolnij chyba.
Tu wyskok. O, w lewo.
Lewo. Co to jest?
Nie, ja po prostu na ten rozjazd zlądowałem.
<laughs> No.
I kurczę, nie było możliwości w ogóle żadnego tego, żadnej reakcji.
Losowe. Nic nie poradzi. Ale mogłabym obrócić to, ale to byś też miał trochę kiepsko.
Aha. No dobra, jeszcze raz.
Na drugi raz obrócę.
Jeszcze raz i się zamienimy. Zobaczymy,
Tak.
jak ja będę układał klocki.
A ty lepiej układasz niż ja, więc.
Dobra. <laughs> No to się okaże. <laughs>
Lewo, lewo.
No dobrze, no zobaczymy, jak to wyjdzie.
O kurde, zawróć, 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 zawróć.
O, spoko.
A, ja to z WSD, okej. <laughs> Boże, to jest jeszcze gorzej.
Aha. Czekaj. <laughs> No widzisz, <laughs> właśnie jechać, ale spokojnie, spokojnie.
<laughs>
One yard.
Aha!
No musisz dać, bo teraz już ja już nic nie zrobię.
Zapomniałam się.
No i dobra.
Ja jadę.
Dajemy, dajemy, dajemy.
Jak?
No, co się stało?
Nie wiem właśnie.
A musisz, wiesz co, jak za wolno jedziesz, to on wybuchnie, wiesz?
A?
Musisz tam jakąś tam prędkość trzymać.
A tak chciałam już cheatować.
Oj, dobra. Zapomniałem. Dobra, idziemy tak, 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 tak. H, kartony. Później za kartonami zakręt w lewo. Później jakaś tam kula. Co się stało? <laughs>
Driftowałam za mocno.
Aha, no dobra, dawaj dalej.
Nie ma sprawy. Lecimy. A!
Tak, jestem. Znowu, dobra, idziemy do przodu, do przodu. Budujemy, ale proste. Kurde.
A zaraz będzie proste.
To jest nasze po prostu. O. O, <laughs> nie, no rzeczywiście to nie jest takie proste. No, ale 727 nasz rekord jest.
Awalimy. No to dużo.
Czy nie wiem, czy to jest dużo, ale...
Jedź, jedziemy.
Dobra, idziemy prosto, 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 ale zwalniaj troszkę, bo ty za szybko chyba jedziesz. Możesz troszkę zwolnić.
Tak, mogę.
Mamy tak, mamy tak, mamy tak, później. Dobra, będziesz miała wyskok, kula będzie za wyskokiem, później zegar. Kula, tak.
A! Jedź, jedziesz!
Aha. <laughs> Co się... A, to zegar cię rozwalił, tak?
A, no niestety. Myślałam, że się rozpędzę i nad tym zegarem pojadę, ale nie ma.
Dobra, jedź prosto. Ja staram się bardzo szybko ustawiać te klocki. Zakręt w lewo będzie, później będziemy prosto, prosto. Och, kurde. A co się rozwaliłaś? Za wolno jechałaś, tak?
No, nie mogę skierować.
Czekaj, dobra. A nie, czasem jest tak, że nie odpowiadają za bardzo te...
No i masz krótką chwilę, żeby zdecydować.
No, dobra, mamy kartony, mamy kulę za kartonami, później jest wyskok, skok w lewo.
Ep, ep, ep.
<laughs> No właśnie, jak jest wyskok, to już kurde jest... A jak ja bym to dał trochę dalej? O, to jest pomysł.
Co?
Czyli o jeden przerwy zrobię i dopiero postawię ten zakręt. Czyli nad wodą będzie skakała.
Jedź, no, będzie dobrze.
Taki pomysł mam. Dobra.
Jak będzie.
Kartony, kartony. Woda, woda. Co to kurde? Wiatrak. Wiatrak. <laughs> Kurczę, jakieś. Woda.
Gdzie jadę? Gdzie jadę?
Wskazówka. Ty jesteś tu? O, dobra. Jeszcze jedna wskazówka. <laughs>
Mogę z drugiej strony kręcić.
600. A ty masz prawo jazdy, Aga? <laughs> No właśnie.
Nie?
No właśnie, tak by ci się nie przydało. Dobra. Jedziemy.
Znaczy się pewnie nie.
Ale drift. Kurczę. No i co? Stawiam do przodu, do przodu. Tarka jakaś. Cały czas jest do przodu.
A, pff, poszło. Ja i kierowca. <laughs>
Ale traska była dobra, no.
To było dobre.
<laughs> Spokojnie, prosto, prosto.
Ale jest świetna zabawa.
Idziemy do góry. A może... Dobra, dobra, jakąś tam tarkę mamy, nie wiem, co to jest. Kartony. Widzę, że tu... Dobra, kula z Miley Cyrus na pokładzie. I prosto. <laughs> O, idzie, okej. Znowu kula będzie.
Serio?
Znowu prosto, zwężenie i będziemy w lewo skręcać.
A co to było? Co to było?
6, 6, 6.
<laughs> Diabelskie.
Diabelski wynik wykręciliśmy.
Ale tam było taki złoty brzdączek.
Jojo jakieś.
No to...
I co to zrobiło? Eksplodowało?
Nie, odbiło mi samochód.
Aha, dobra, jedziemy prosto. Mamy kartony. Patrz, patrz ile już znamy tutaj.
Tak było dobrze.
Zakręt w lewo będzie. I prosto. I później i do góry. Czyli w prawo. <laughs> Nie wiem, gdzie dojechałaś.
Nie mam pojęcia. Jestem kiepskim kierowcą.
336. No pobijmy ten wynik mój chociaż.
Tak skupimy się, to pobijemy. Dobra.
Czekaj, dobra, lecimy. Prosto, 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 zwężenie, prosto, prosto.
Kobiety za kierownicą.
Mi już dobrze idzie ten. I w lewo masz zakręt. Tarka, prosto, prosto. <laughs> Kurczę, to mi boje. Ja nie wiedziałem, że tam boje są, kurczę, dopiero się wystraszyłem tego. Dobra. Teraz już wiemy, że za bardzo w lewo musimy do przodu iść chyba.
Dobrze było, dobrze było.
Nie można tak sobie jeździć w każdą stronę.
No.
Dobra, jedziemy prosto, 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 prosto. Zakręt w lewo. I później w prawo będziemy skręcać. I tak, jest, kula. Hanka z kartonami. <laughs> Czy wiatrak. Wskazówka.
Nie, nie!
Kula.
Tak blisko.
Blisko było. Było dobrze.
Co bardzo mnie spanikowałam. Jak to kobieta.
Ach. Ale stron nie pomyliłaś, jak to kobieta zazwyczaj myli. W lewo to jedzie w prawo. To i dobrze było, widzisz.
No, tylko że mnie za bardzo
Jedziemy prosto, teraz w lewo mamy skręt i później w prawo od razu skręcaj. Okej, wiatrak.
Ej, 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 ej,
Nie wiem, jak tam się przyjeżdża przez ten wiatrak, ale...
ej, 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 ej.
Dobra, później zegar masz, przeskoczysz go spokojnie. Tarka jest. Zwężenie! Zegar! <laughs> O, patrz!
Ale wynik całkiem niezły.
Nie, ten sam wynik jest 729. No nie no, czy my do 1000 dojdziemy. Dobra.
Małymi kroczkami.
Ale było dobre, było super. Idziemy tak.
No jasne.
Dobrze. Zwężenie mamy. Kartony. Kula. I będziemy nie, w prawo, w prawo skręcaj. W prawo. <laughs> Nie obróciłem, nie?
Jednak to nie ja ten. Pomyliłam kierunki. Czyli jestem stuprocentową kobietą.
To znaczy, ja zrobiłem w lewo, ale było, wiesz, banda była i zrobiłem w prawo później. Dobra, idę do przodu. Będzie zakręt w lewo. Potem będziemy jechali w prawo. Piękna trasa, super. Jakieś tam wody, kurczę, nic nie widzę.
Nic nie widzę.
Zwężenie, prosto jest. Znowu zakręt w lewo.
Nie, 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 nie. <laughs> Pączek cholerny.
Zakręt w lewo. Później wskazówka. Do góry. O, o. <laughs> Kurczę. Dobra, lecimy. Prosto, prosto, jest pięknie, ładnie. Zakręt w lewo. Tak, i później, o kurdeż. <laughs> Nie zdążyłem naklikać, żeby to pozmieniać. To było trudne teraz.
A.
Musimy idealny rzut klocków znaleźć taki.
Cóż.
Jak w kasynie. Idealne rozdanie musi być. O, czuję, że tak jest. Czuję to normalnie w moczu. Wyskok? No nie jest. Ale tak zrobimy. O, dobra, gdzie ty jesteś? Ja nie wiem, gdzie ty jesteś w ogóle. <laughs> Tam jakieś kartony leciały <laughs> przez 4 te.
<laughs>
Masakra. O, ty... Pole bitwy. Okej. Lecimy.
O, to tam prosto, idealnie prosto.
To jest proste jak tak. W lewo i w prawo od razu lecimy.
Już nie.
I prosto. I kartony mamy. Mgłę. Miley... Co tam się... <laughs> Kurczę, nie zdążyłem. To jest tak, trzeba podzielność uwagi mieć.
Zapatrzyłeś się.
Trzeba patrzeć na jeden i drugi ekran po prostu, bo ja tego małego samochodzika, jak jest taka zadyma, nie widzę po prostu.
Tak.
Dobra. Zobaczymy. Prosto, prosto. W lewo mamy zakręt. Jedziemy tak i od razu potem w prawo będziemy zakręcać. W prawo, w prawo! Dobra.
O, o, ale to wszystkim.
Nie, nie ma. <laughs> Aha, bo to taka... No okej. To może trudno było. Dobra, i jedziemy. Prosto, prosto, prosto. Patrz, patrz, jak mi już fajnie idzie prawie. Zwężenie, prosto.
No, zaraz coś się stanie.
Ale ty się nie śpiesz, powoli sobie jedź, powoli. Zakręt w lewo będzie. I ja tutaj muszę dostosować. O kurde, jakie... O shit.
<laughs> To nie takie proste. No, to nie takie proste. Uwaga.
Aha!
<laughs> No taka, pierwszy fajerwerk taki na rozluźnienie był po prostu.
<laughs>
Taki, żeby nie było.
Za bardzo się zapatrzyłam na samochodzik.
Uwaga. Ruszam, ruszam, już ruszyłem. Dobra. To jest takie prościutkie.
Prosto, prosto, prosto.
Widzę. Kartoniki mamy wodę.
Prosto.
Mogę tą wodę nawet ominąć. O, przyspieszenie w lewo, okej.
Jest lewo? Lewo cały czas. A czy prosto? O, fuck.
Dobra, dobra.
Cofnij, cofnij, cofnij.
<laughs> Kurczę, a tam było już, widzisz, nie widziałem tego.
Ja chciałam powiedzieć, bachnij się.
<laughs> Lecimy, nie ma co. Dobra, jest cały czas prosto, tak? Jak będziemy jakiś zakręt planowali, będzie teraz mokro.
Tak, na razie prosto, prosto. O, jest strasznie mokro, nic nie widzę.
A się spociłem. <laughs> Dobra.
Teraz jest lewo, prawo.
Brawo, okej, dobra, dobra. I od razu, dobra. Ach, za wolno jechałem. 500 było, no nieźle, nieźle.
Coraz lepiej.
To nie jest tak źle. Musisz później wyprostować, żeby do góry cały czas prowadzić, bo tam później będzie...
Najgorsze jest jak to tak.
Dobra, w lewo widzę, okej.
Lewo. Prawo. Lewo.
Och, kula, nie! Nie wiem, tak z dupy mi ta kula wyleciała, no normalnie nie. Nie zauważyłem. Dobra, jest prosto, prosto.
Prosto.
Wypadki tygodnia po prostu będą.
Okej.
Dobra, kartony.
Prawo.
W prawo, dobra. Jest, jest. I w lewo jedziemy.
Lewo.
Okej. I dobra, jest spoko, spoko. Przyspieszenie. Ja lecę, lecę, dobra. Przyspieszenie, prosto.
W prawo, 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 prawo.
Och, o, dobra, to. <laughs> 758, prawie. Nie, to nie, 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 do rekordu daleko. Dobra, jeszcze raz.
Ale coraz lepiej.
No idzie, kurczę, teraz taką 700 bez problemu bierzemy.
Prosto.
Dobra, jedziemy prosto.
Lewo.
Lewo, tak, w prawo, ale luzik normalnie, na chillku.
Prawo. Lewo, prawo, prawo.
<laughs> Woda. No, tak ciężko się kieruje, wiesz jak się leci. <laughs> Ja skręcam, a on leci prosto, no. Okej. Lećmy, lećmy do przodu. Okej.
Dobra, kartony. Mów, co będzie, bo żebym się mógł mentalnie...
Prosto, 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 lewo.
Lewo.
Prawo, prawo.
<laughs> Nie, nie, jak już wyskoczyłem, to...
Lewo i prawo.
Tak, ale jak już wyskoczyłem, to już nie mogłem skręcić.
Więc są pokazane są, no prosto. Pokazane są, jakie bloki będą, ale tak trochę kiepsko.
No, ciężko, ciężko to dojrzeć w ogóle. Dobra. Nie, na razie spacerek.
Prosto, cały czas prosto. Lewo, a ty prawo.
Dobra, to w prawo już pojechałem.
Boże.
<laughs> Dobra, jadę w lewo. Jadę w lewo. Nie poddaję się.
<laughs> Teraz prawo, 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 prawo.
Dobra. <laughs> Spoko, spoko, mam tu zegarek.
Prawo, prawo.
W prawo jedziemy?
Prawo. Gdzie ty jesteś?
<laughs> Kurde, jedziesz. Jedziesz. Oj, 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 oj.
Ja już nic nie będzie.
Zakręćmy. Nie, popatrz, jak on się trzyma się. Nie.
O. Co to powstało? Jakieś parki?
<laughs> Zbudowałeś parking.
Tak.
No, kurde. Dobra, lecimy.
Prosto.
No i teraz spacerek, spacerek. Dobra. Nie wiem, tu... Aha, tu chyba jest jakiś czas. Na dole, w lewym dolnym rogu.
Tak.
Dobra.
Prosto.
O, elegancko, idzie, idzie fajnie.
Prosto. Prosto. Okej, na to prosto.
Oj, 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 bo go przewróciło. Dobra, jest.
Wahadło, dwa wahadła, prosto, karton.
Wahadła. Mamy, minąłem, minąłem, super.
I teraz prawo, prawo, znaczy lewo, tak, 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 tak.
O, tak, jadę, lecę. Och, kurde, chmury.
Znaczy, już dojechaliśmy tutaj.
1000! <laughs> Co za rekord.
Jest!
Nie, to było coś.
Jest, udało się.
To było coś.
No.
Okej, moi drodzy, na dzisiaj to tyle. Jeżeli się podoba, przypominam o lajkach. Zajrzyjcie też na kanał Agny.
Jasne.
No i być może widzimy się w kolejnym filmie.
Oczywiście.
Trzymajcie się ciepło.
Pa, pa.
Pa, pa!